Kiedy zaczynasz swoją przygodę z biznesem online albo z promowaniem swojego biznesu online, to pierwsza rzecz, o której pewnie słyszysz, to jest to, że musisz mieć listę mailingową. Musisz zbierać adresy kontaktów, musisz budować listę mailową, bo to jest Twoje, bo Facebooka mogą zamknąć, a lista mailingowa jest Twoja, bo maile sprzedają, bo jest to jedna z najważniejszych rzeczy w biznesie online. I chciałam dzisiaj powiedzieć Ci, że tak, to jest prawda, ja się z tym zgadzam. My sprzedajemy głównie z pomocą maili i dzisiaj opowiem Ci o tym, dlaczego warto używać e-mail marketingu, ale również o tym, w jaki sposób to robić. A dlatego, że największym problemem, jaki widzę wśród biznesów, które promują się online, a teraz w zasadzie każdy biznes musi to robić, to jest nawet nie tyle, że nie mają czy nie budują swojej listy mailingowej, ale największym problemem jest to, że kompletnie nie wiedzą, co do niej napisać. I może tak się dzieje również u Ciebie. Dlatego jeśli sam myślisz o zbudowaniu listy mailingowej, albo może ją już budujesz, ale nie umiesz jej wykorzystać, to w tym filmie powiem Ci, jak zacząć, jak to zrobić skutecznie, co zrobić, żeby faktycznie przynosiła klientów, żebyś przestał dostawać gęsiej skórki na myśl o e-mail marketingu czy o newsletterze, żebyś zaczął mieć pojęcie, jak to narzędzie skutecznie wykorzystać.
I wanna take you to a place not very far from here.
Ja nazywam się Maja Grugel, jestem założycielką informatora e-przedsiębiorcy, gdzie razem z Jarkiem pomagamy sprzedawać z pomocą internetu usługi oraz inne pomocne produkty online. Dlaczego w ogóle używać e-mail marketingu? To już pewnie nieraz słyszałeś, że niezależnie od tego, co sprzedajesz i komu sprzedajesz, e-mail marketing w internecie jest jednym z najtańszych, najskuteczniejszych narzędzi do utrzymania kontaktu z Twoim potencjalnym klientem, do zaprezentowania mu Twojej oferty i w efekcie do sprzedaży. Najtańszym, bo przynajmniej na początku e-mail marketing nic nie kosztuje. Programy do e-mail marketingu do tysiąca, do dwóch tysięcy subskrybentów, niektóre mają za darmo pełną funkcjonalność. Także można spokojnie zacząć sobie budować listę, testować na początku, sprawdzać, co działa, co nie działa, jeszcze nie wydając żadnych pieniędzy na to narzędzie. Oczywiście zdajesz sobie sprawę, że w swoim biznesie musisz się pokazywać swoim klientom. Czyli chodzisz na networking, czy poznając ludzi, rozmawiasz z nimi, mówisz, co robisz. Prowadzisz media społecznościowe pewnie. Masz jakąś stronę internetową, na którą tych ludzi, których poznałeś, starasz się kierować. Czyli w każdym tym przypadku docierasz wstępnie do ludzi, których możesz potencjalnie zainteresować swoją ofertą. Część z tych osób wejdzie na Twoją stronę albo polubi Twój fanpage, natomiast musisz wiedzieć, że większość z nich nie jest od razu gotowa skorzystać z Twojej oferty. Jeżeli nawet ich zainteresuje to, co im pokazujesz, ale nie są w momencie zakupowym, czyli nie są w stanie podjąć decyzji teraz, ale może jest to coś, co kupią w przyszłości, to nawet jeżeli wejdą na Twoją stronę, to potem mogą o Tobie zapomnieć. Nawet jeżeli polubią Twój fanpage, no to wiadomo, Facebook ucina zasięgi, możesz im się nawet nigdy więcej nie pokazać, jeżeli nie wejdą w jakąś interakcję z Twoim fanpage'em. I teraz w jaki sposób utrzymasz z nimi kontakt, żeby mogli, żeby mogło dojść do transakcji w momencie, kiedy faktycznie będą Ci klienci na nią gotowi. I to, to jest w przypadku usług takich dosyć oczywistych, że od razu rozumieją, że to jest coś, co im potrzebne. Natomiast co jeśli Twoje usługi są troszkę bardziej, powiedzmy, takie nieoczywiste? Czyli na przykład, jeżeli sprzedajesz coś, co ludzie nie wiedzą w ogóle, że mogą tego użyć, żeby rozwiązać jakieś swoje problemy. Mają problem, ale nie wiedzą, na czym ta Twoja usługa może polegać, nawet nie wiedzą, że ona w ogóle istnieje. To nie działa tak, że oni wejdą do Ciebie na stronę, przeczytają dwa zdania pierwszy raz w życiu o coachingu na przykład i od razu ten coaching kupią. Także tutaj też zależy to od świadomości tego klienta. Na ile on jest świadomy tego, jakie jest rozwiązanie i że można z tego rozwiązania skorzystać. Chodzi o to, że większość z tych ludzi nie jest gotowa kupić od razu i jeżeli chcesz wykorzystać ten potencjał, że są wstępnie zainteresowani, to właśnie lista mailingowa służy do tego, żeby utrzymać z nimi kontakt, żeby doczekać do momentu, kiedy są gotowi kupić, po pierwsze, a po drugie jest też bardzo skutecznym narzędziem do tego, żeby wytłumaczyć im Twoją usługę, Twoją ofertę, żeby pokazać im korzyści z tej współpracy z Tobą. I email marketing służy właśnie temu, podtrzymaniu kontaktu i zbudowaniu relacji. Po to, żeby klient mógł świadomie zdecydować się na Twoją ofertę prędzej czy później. Wtedy, kiedy ją dobrze pozna, kiedy ją zrozumie albo kiedy właśnie będzie w momencie zakupowym. I to jest Twoje zadanie, żeby pozostać przed oczami klienta wtedy, kiedy on będzie chciał faktycznie kupić, będzie na to gotowy. Nie licz na to, że on sam przypomni sobie o sobie tydzień, dwa, miesiąc później, po tym jak zobaczył Twoją stronę. Ponieważ takim podejściem zbyt dużo ryzykujesz, że ktoś inny zwróci jego uwagę i podtrzyma tą uwagę i kupi on od kogoś innego. I do tego służy nam email marketing, który wcale nie musi być tak naprawdę newsletterem. Jeżeli przeraża Cię to, że jest to kolejna rzecz, którą będziesz musiał co tydzień tworzyć, pisać jakieś maile, to nie ma takiej konieczności. Oczywiście możesz, jeżeli chcesz. Newsletter jest świetnym narzędziem do podtrzymywania tej relacji. Natomiast te pierwsze elementy, po tym jak Cię ktoś spotka, do tego, żeby wytłumaczyć swoją ofertę, żeby ją zaprezentować, żeby przekonać tego klienta do tego, że możesz mu pomóc, możesz to zrobić na automacie, mailami napisanymi z góry, które będą się wysyłały dokładnie wtedy, kiedy ktoś się zapisze, to potem dostanie sekwencję maili sprzedażowych od Ciebie, które poprowadzą do Twojej oferty. Chodzi tutaj dokładnie o to, że projektujesz z góry taki proces, projektujesz maile, które mają za zadanie właśnie przedstawić Twoją ofertę, Twoją ekspertyzę, przedstawić wyniki może, jakie uzyskałeś dla innych klientów, pokazać to wszystko, dostarczyć temu potencjalnemu klientowi za pomocą e-mail marketingu w sposób zautomatyzowany, tak, żeby była to prosta droga do tego od pierwszego zainteresowania do faktycznie przejścia na stronę z ofertą czy do rozmowy sprzedażowej z Tobą. I teraz powiem Ci, jakie jest siedem pierwszych kroków do tego, żeby taką sekwencję maili sprzedażową sobie zbudować i żeby skutecznie wykorzystać e-mail marketing do sprzedaży tego, co masz do zaoferowania. Krok pierwszy to jest określenie celu. Do czego ta Twoja sekwencja maili ma prowadzić? Zawsze trzeba zacząć od tego, co jest na końcu tej sekwencji maili, czyli co będziemy tymi mailami promować. Chodzi tutaj o odpowiedź na pytanie, w jakim celu je wysyłasz. Czy chcesz wypromować swój produkt informacyjny, może masz jakiś e-book do sprzedania, może kurs online, a może książkę fizyczną masz do sprzedania, może chcesz poprowadzić do sprzedaży Twoich usług, czy do rozmowy sprzedażowej z Tobą, ponieważ w ten sposób sprzedajesz swoje usługi. Może chcesz wykorzystać tą sekwencję po tym, jak ktoś spróbował wersję próbną Twojej aplikacji na przykład, poprowadzić tą sekwencją sprzedażową do tego, żeby wykupił pełną wersję oprogramowania. To bardzo ważne, żeby wiedzieć, do czego prowadzisz, bo sekwencja, która nie ma określonego celu, będziesz w niej chciał powiedzieć wszystko i ona będzie tylko zniechęcała Twoich subskrybentów, jeżeli nie będzie jasne, co chcesz im przekazać i jakiego zachowania od nich oczekujesz, że tak powiem. Bo celem tej sekwencji jest to, żeby wziąć osobę, która była wstępnie zainteresowana, zapisała się na Twoją listę, wziąć ją za rękę i poprowadzić tam, gdzie Ty chcesz, żeby ona doszła. Kiedy już określisz cel takiej sekwencji, no to czas jest ją napisać. Jest jeszcze jeden element, o którym nie będę mówiła w tym filmie, opowiem w osobnym filmie. Trzeba stworzyć skuteczny lead magnet, czyli coś, za co ludzie zostawią do siebie kontakt, coś, z czym będziesz budował tą swoją bazę mailingową i dobrze, żeby ten lead magnet odpowiadał celowi Twojej sekwencji, czyli żeby był on taką logiczną ciągłością, czyli ktoś, kto byłby zainteresowany twoim, Twoją płatną ofertą, żeby ten lead magnet był jakby najlepszym wyborem dla osoby, która będzie zainteresowana Twoją płatną ofertą. Drugim krokiem jest zaplanowanie, co w tych mailach w tej sekwencji się znajdzie. Bo te maile w tej sekwencji nie mogą być przypadkowe. Każdy z nich musi prowadzić jak po sznurku do końcowego efektu. Dlatego właśnie ta sekwencja jest dużo bardziej skuteczna, niż kiedy ktoś zapisałby się na Twoją listę i wpadłby w przypadkowy newsletter, gdzie co tydzień piszesz o różnych sprawach, piszesz może o jakichś aktualnych wydarzeniach, czy o jakichś swoich aktualnych przemyśleniach, co też może być interesujące dla Twojego subskrybenta, natomiast nie jest tak do końca zoptymalizowane pod sprzedaż. W tej sekwencji musisz się upewnić, że zawrzesz wszystkie niezbędne informacje, które są potrzebne Twojemu klientowi do podjęcia decyzji zakupowej, czyli będą to informacje na temat Twojej oferty raz, dwa, dobrze, jeżeli znajdą się tam rekomendacje od innych ludzi czy case studies, jak komuś pomogłeś do tej pory. Bardzo ważne też jest tam zaadresować obiekcje, które normalnie ma klient przed podjęciem współpracy z Tobą. Bardzo pomocnymi pytaniami do tego, żeby zaprojektować taką sekwencję, to jest to, co klient musi wiedzieć oraz w co musi wierzyć, jeżeli chodzi o siebie samego, o Twoją ofertę i o Ciebie, zanim podejmie decyzję zakupową. Kolejność, w jakiej to powiedziałam, nie jest istotna, to będzie zależało od Twojego biznesu, od świadomości Twojego klienta. Chodzi o to, że taka sekwencja mailowa jest trochę jakby przeniesieniem rozmowy z Twoim klientem na żywo, twarzą w twarz, na proces komunikacji poprzez email marketing. Ograniczenie tutaj jest takie, że nie tak jak w bezpośredniej rozmowie, nie masz możliwości bezpośrednio reagowania na pytania tego klienta, więc musisz z góry sobie ustalić, na jakie pytania warto Ci odpowiedzieć i będą to pytania, które najczęściej zadają Twoi klienci albo które dotyczą profilu, idealnego profilu Twojego klienta. Bo w ten sposób dzięki temu przyciągasz najlepszych dla siebie ludzi, z którymi najbardziej lubisz pracować. Trzecim krokiem jest oczywiście napisanie swojej sekwencji. Jest kilka podstawowych zasad, jak pisać takie maile, żeby były one interesujące dla Twojego czytelnika, żeby podtrzymywały jego uwagę i zaangażowanie, żeby faktycznie mógł się zapoznać z informacjami o ofercie. I podstawową zasadą z nich to jest to, że te maile muszą być napisane takim językiem konwersacyjnym. Nawet jeżeli jesteś w branży business to business, te maile muszą być przyjemne w odbiorze, tak żeby ktoś się czuł, jakby z Tobą rozmawiał. Czyli piszesz do jednej osoby przede wszystkim. Nie, nie wyobrażasz sobie, że teraz piszesz do listy mailingowej do tysięcy ludzi i to nie o to chodzi. Zawsze Twój e-mail, nawet jak masz sto tysięcy ludzi na liście, to Twój e-mail odbiera każda osoba osobno. I piszesz go do jednej osoby, staraj się pisać językiem konwersacyjnym, nie używaj za dużo języka branżowego, nie używaj takich pustych frazesów, które nic nie znaczą. I tutaj, żeby dać Ci przykład, że jesteśmy najlepsi w tym, co robimy, mogą Państwo mi zaufać. To są sformułowania, których absolutnie nie możesz używać, bo Ty nie piszesz do żadnego państwa, piszesz do jednej osoby i opisując tą swoją ofertę, opisując swoje efekty, opisując, jaki problem temu klientowi rozwiązujesz, to sprawia, że on Ci zaufa, a nie to, że Ty mu <laughs> napiszesz, że on Ci może zaufać. Dobrym takim sposobem na to, żeby się zastanowić, czy ten Twój e-mail jest napisany językiem konwersacyjnym, jest przeczytanie sobie tego, co napisałeś i zastanowienie się, czy gdybyś faktycznie siedział z klientem e, tak face to face i z nim rozmawiał, czy faktycznie użyłbyś takich sformułowań? Czy to by brzmiało idiotycznie, jakbyś zaczął mówić takim <laughs> językiem? Bo mamy taką tendencję, że gdzieś tam w tych internetach, jak zaczynamy pisać, to nam się wydaje, że to musi być jakieś wypracowanie i to wychodzi zupełnie kwadratowo. To nie o to chodzi. Pisz tak, jak rozmawiasz. Żeby te Twoje maile były angażujące, były przekonujące, dobrze jest zawrzeć w nich przykłady współpracy, rekomendacje Twoich klientów, historie, proste analogie, krótkie, to nie muszą być długie maile, ale proste analogie, czyli jeżeli tłumaczysz dosyć skomplikowany czy nowy dla Twojego klienta koncept, porównaj go do czegoś, co on już zna. No i oczywiście bardzo ważne, odnoś się do tego, co Twój klient faktycznie mówi, jak jego problem faktycznie wygląda, jak może jego sytuacja wyglądać, czyli jak się ten problem przejawia w jego życiu codziennym, czy to w pracy, czy w życiu osobistym. Zależy, czego dotyczy Twoja usługa oczywiście. Pierwszy e-mail warto wykorzystać do tego, żeby się przedstawić, ale znowu nie pisząc o sobie, tylko w tym pierwszym mailu daj znać, o czym będą Twoje następne maile, czyli napisz o tym, co te Twoje następne maile pomogą mu zrozumieć, osiągnąć albo jaki problem mu rozwiążą. Dobrze jest też myśleć o wszystkich mailach w tej sekwencji jak o logicznej całości. Czyli nie piszesz każdego w oderwaniu od następnego, tylko musisz się postarać, żeby one tworzyły taką spójną całość, bo wtedy będą <laughs> trochę jak serial i będą bardziej budowały zaangażowanie i przytrzymywały uwagę Twojego klienta. Czwartym krokiem jest zdecydowanie się, jak często te maile będziesz wysyłał. Taka sekwencja sprzedażowa maili, którą klient dostaje po zapisaniu się, po tym jak odwiedził Twoją stronę, czy to z reklamy, czy ze spotkania z Tobą na żywo, czy po prostu gdzieś z social mediów, nieważne, jest najbardziej zainteresowany. Zainteresował go Twój lead magnet i wtedy masz, powiedziałabym, dwa tygodnie czasu na to, żeby przedstawić mu tą swoją ofertę. Więc jeżeli w Twojej sekwencji maili do tego maila sprzedażowego będzie załóżmy pięć maili, to nie możesz na to zużyć pięć tygodni, bo po prostu zainteresowanie Twojego klienta, potencjalnego klienta spadnie. Czyli te maile musisz wysyłać dosyć często. Powiedziałabym nawet, że możesz codziennie tych kilka pierwszych maili. Natomiast to jest wszystko do przetestowania z Twoimi klientami. Może to być co dwa dni, co trzy dni. Może być tak, że wyślesz e-mail powitalny z lead magnetem, na drugi dzień pierwszy e-mail, potem za dwa dni, potem za trzy dni, czyli tak stopniowo troszkę zmniejszać, troszkę zwiększać ten odstęp, żeby ich nie przytłoczyć, ale też żeby wykorzystać ten czas pierwszego zainteresowania tym, co masz do zaoferowania. No i ostatnia rzecz, bardzo ważna, piąty punkt. Pamiętaj, żeby zaoferować skorzystanie z Twojej oferty, czyli do tego prowadzi Twoja sekwencja maili. Ten ostatni e-mail w tej sekwencji, czy on będzie trzeci, czwarty, piąty, on powinien być Tak zwanym mailem sprzedażowym czy mailem ofertowym, w którym bezpośrednio mówisz mu, że już pokazałeś mu, jak to działa, co to jest, kto skorzystał, jakie miał efekty, a teraz zapraszasz go do tego, żeby skorzystał z Twojej oferty. Jeżeli sprzedajesz jakiś produkt online, to wysyłasz go na stronę sprzedażową. Jeżeli sprzedajesz mu jakąś usługę, czy coś, co kosztuje trochę więcej, no to wtedy pewnie umówisz się z nim na rozmowę sprzedażową, to już Ty wiesz, w jaki sposób sprzedajesz to, co masz do zaoferowania. W każdym razie zapraszasz go na coś, co się nazywa profesjonalnie wydarzeniem sprzedażowym. I najczęściej jest to albo strona sprzedażowa, albo właśnie sprzedażowa rozmowa. W tym ostatnim mailu sprzedażowym warto jest podkreślić jeszcze raz, jaki problem rozwiązujesz, jakie wyniki możesz pomóc uzyskać, co to pomoże Twojemu klientowi osiągnąć. Kolejną rzeczą, kiedy już ta sekwencja maili jest gotowa, jest budowanie listy, czyli teraz zaproszenie ludzi na tą listę. Jeżeli masz już jakąś listę, po zbudowaniu takiej sekwencji, oczywiście zaproś do niej tych ludzi, których masz już na liście, a wtedy pomyśl, w jaki sposób budować, zapraszać nowych ludzi na tą listę. Czy to będzie reklama, czy to będą Twoje media społecznościowe jako ten link, który możesz umieścić w opisie, czy posty na ten temat. W ten sposób reklamuj swój lead magnet, czyli to, czym zachęcasz do zapisania się na listę i rób to regularnie, żeby tych ludzi było jak najwięcej. Tak naprawdę po to tworzysz swój prezent za zapis na listę plus tą sekwencję maili, żeby dotrzeć do jak najwięcej ilości osób zainteresowanych. Dlatego każdy moment jest dobry, żeby zaprosić ludzi, żeby zapisali się do Ciebie na listę. Jeżeli piszesz artykuł w gazecie albo występujesz u kogoś na live'ie, czy w podcaście, czy w filmie, jakimś innym wideo, czy na webinarze, wszędzie poproś o to, żeby był moment, żebyś mógł zaprosić na swoją listę mailingową. Dobrze jest wtedy powiedzieć jedno zdanie o tym, co ci ludzie otrzymają po zapisaniu się. Ostatnim krokiem tworzenia takiej sprzedającej sekwencji maili jest zoptymalizowanie tego, co zrobiłeś, czyli po jakimś czasie, jak już stworzysz tą sekwencję, wpuścisz na nią ruch, wpuścisz ludzi, którzy będą tą sekwencję przechodzili, no to warto sprawdzić, czy to działa, czyli ile osób wpuściłeś na tą sekwencję, ile osób się z Tobą umówiło na rozmowę sprzedażową, czy ile osób skorzystało z Twojej oferty. To jest jedna sprawa, czy ta sekwencja działa. Jeżeli nie działa, to najprawdopodobniej trzeba poprawić to, co jest w tych mailach napisane. Jeżeli działa, to warto też się przyjrzeć, na przykład, które maile mają najwyższą otwieralność, które może mniejszą. Wtedy, jeżeli otwieralność któregoś maila jest mniejsza, trzeba się zastanowić nad tytułem tego maila albo nad treścią maila poprzedniego, bo to wpływa na otwieralność następnego maila. Czyli tam w statystykach swojego programu do mailingu sprawdzamy, gdzie ludzie się wykruszają, gdzie przestają otwierać, gdzie się może wypisują i tam możemy zawsze wrócić sobie i poprawić, żeby ta sekwencja działała lepiej. Oczywiście otwieralność tych maili będzie spadała, otwieralność tego maila z prezentem sięga często ponad dziewięćdziesiąt procent, natomiast potem otwieralność tych maili stosunkowo spada, ale zauważysz, że ona spada, powinna spadać tak dosyć liniowo, a nie, że jest jakaś wyrwa, więc tam widzisz, że tam są jakieś problemy. Warto też w tych mailach zadawać pytania. Na przykład w pierwszym mailu powitalnym zadać pytanie, co Cię tu sprowadza, jaki masz problem w tej chwili, że Cię zainteresowało to, co Ci wysyłam. Takie pytania i odpowiedzi na te pytania nie tylko dają Ci informację zwrotną, z czym ludzie do Ciebie przychodzą, dzięki której możesz poprawić swoje maile, czyli zoptymalizować je, ale też pomagają w dostarczalności tych maili, czyli jeżeli ktoś reaguje na Twój mail tym, że odpisuje na niego, to dla jego programu mailingowego to jest informacja, że dla niego to jest coś ważnego, to jest coś, w co on się angażuje i wtedy Twoje maile jako newsletter jednak będą lepiej dostarczane Twoim subskrybentom, bo ten program mailingowy sobie zapamięta, że to jest coś ważnego. Tworzenie newslettera, jak sam widzisz, jest dosyć szerokim tematem, ponieważ obejmuje i techniczną sprawę stworzenia tego newslettera, no i oczywiście tą sprawę konwersji, czyli działania tego, co trzeba napisać, tych treści i tego, żeby one sprzedawały. Chętnie zrobię o tym więcej filmów, więc napisz mi w komentarzu, co Ciebie najbardziej interesuje. Jeżeli interesują Cię programy do mailingu, to już na naszym kanale znajdziesz sporo filmów na temat programów MailerLite i MailChimp, z którymi możesz się nauczyć tych technicznych rzeczy. Jeżeli masz pytania dotyczące treści, napisz proszę w komentarzu i subskrybuj ten kanał, żebyś w przyszłości dostał filmy nowe, które stworzę na temat tego, jak skutecznie sprzedawać treściami, bo w sumie treści są tutaj najważniejsze. Natomiast jeżeli interesuje Cię stworzenie takiego skutecznego systemu sprzedawania z pomocą internetu, to zapraszam Cię do pobrania. Znajdziesz link w opisie do naszego schematu zdobywania klientów z pomocą internetu, który jest dobry dla biznesów, które oferują usługi online, pomocne usługi, które rozwiązują jakieś problemy, ale również do kursów online, do produktów online. A nawet jeżeli sprzedajesz jakiś produkt fizyczny, który pomaga rozwiązać jakiś problem, to też będzie to dla Ciebie. A tak słowem podsumowania, to taka raz ustawiona i zoptymalizowana sekwencja maili potrafi być jak najlepszy pracownik dla Twojego biznesu, bo ona pracuje o każdej porze dnia i nocy. Zawsze gotowa do pracy, niezależnie od tego, czy Ty masz teraz czas, czy go nie masz. Niestrudzenie buduje dla Ciebie relacje, zdobywa nowych klientów. Dlatego uważam, że jest to jeden z pierwszych systemów, który powinien zagościć w Twoim biznesie, który chcesz promować online w obecnej internetowej rzeczywistości. I jeszcze jedna sprawa, jeżeli zgadzasz się z tym, co tu powiedziałam i wiesz, że potrzebujesz takiej sekwencji maili, ale też ciągle dostajesz gęsiej skórki na tą myśl, Wiesz, że po prostu usiądziesz, będziesz próbował napisać tego maila i się nie uda, no zapraszam Cię do spojrzenia, znajdziesz link pod spodem na naszą ofertę, ponieważ oferujemy napisanie takiej sekwencji maili, tudzież napisanie stron sprzedażowych na przykład, jak i stworzenie kompletnego systemu budowania listy i pozyskiwania klientów do Twojego biznesu. Za dzisiaj Ci dziękuję, zapraszam już na następny film. Trzymaj się, cześć!